Witam się z Wami serdecznie. Przed nami film z zakupami. Dawno takiego filmu nie było, ponieważ w ostatnim czasie robiłam raczej zakupy stosunkowo małe i jeśli już wrzucałam je po prostu na Instagrama na bieżąco, a teraz ze zlotu trochę się uzbierało, więc mogę Wam co nieco właśnie tutaj pokazać. I tak nie jest źle. Jeśli ktoś oglądał mój film z haulu zakupowego z zlotu w Krakowie, co był w lutym, to była masa rzeczy. To była naprawdę masa rzeczy. Teraz nie jest tak źle, bo to nie jest tylko haul, to są też wymianki, które właśnie dwie ostatnio miałam i zakupy ze sklepiku Gosi. No to sklepiku Gosi nie było na zlocie, więc to jest paczka, która do mnie przyszła. Mam też ateciaki, które pokażę z wymianki właśnie w krakowskim zlocie. W sposób taki losowy wymieniamy ATC i je Wam pokażę, więc pora na zmianę tutaj kamerki i pokazanie Wam po kolei, co kupiłam tym razem.
I zacznijmy sobie tutaj od zakupów ze sklepiku Gosi i tak się składa, że jako wypełnienie dostałam tutaj zużyte rolki taśmy i widziałam różne jakieś pomysły na jej wykorzystanie. Ja tu widzę po prostu jakiś mediowy domek, a mam ostatnio ochotę na takie rzeczy. Gorzej z czasem niestety, żeby się za coś takiego zabrać. Tu mam fakturkę, to sobie odkładam na bok. I oczywiście jak to w sklepiku Gosi, nie brakuje różnego rodzaju gratisów. W ogóle jakby mi się język plątał, to przepraszam, ale po prostu jestem już trochę zmęczona i senna cały dzień. Po prostu jestem na jakimś takim, na takim jakimś ładowaniu zapasowym normalnie, bo po prostu oczy mi się ciągle zamykają. To jest ta nowa chyba kolekcja, tak? Age of Technology. Paseczki, tego typu rzeczy. No to jest taki klasyk w sklepiku Gosi. Ja niedawno oddałam mnóstwo właśnie skrapków, ścinków, które mi gdzieś zalegały. <laughs> I właśnie między innymi gdzieś te paski oddałam, bo po prostu mi to leży. Mi to leży, ja tego nie wykorzystuję za bardzo. No cóż mogę więcej powiedzieć. O, powiem Wam, że tak dawno złożyłam to zamówienie, bo to była przedsprzedaż papierów w ogóle, kiedy to zamówienie składam. I chyba coś jeszcze domówiłam, jeśli się nie mylę. Nie, to jest tylko wypełniacz. Zastanawiałam się, co to jest. A to jest tylko takie wypełnienie. To też śmieci. Wypełnienie, wypełnienie. No tak, teraz ja będę zbierać plastik. No dobra, wrzućmy to.
Wrzućmy to na razie gdziekolwiek i między innymi wyrzuciłam mikrokulki. Słuchajcie, mikrokulek trochę tu będzie. Mamy takie właśnie czarne kuleczki i turkusowe. O. Mam fazę na różne mikrokulki właśnie i to zaraz Wam poopowiadam, co ja z tym chcę zrobić. I wzięłam coś takiego, co jest efektem lustra. Jestem ciekawa, jak ten preparat się będzie sprawdzać. To jest Cadence, a ja wiedziałam, że Pentart coś takiego ma, ale akurat w żadnym sklepie, gdzie chciałam zrobić zamówienie, nie było właśnie Pentartu. No i jeszcze te paseczki gratisowe. Kolejne mikrokulki, te są już mniejsze. To z czarnymi będziecie mieć porównanie. Jeszcze właśnie bordowe, turkusowe. Ok, tu jakaś zagubiona mikrokuleczka, ale to już przepadnie. I właśnie ta kolekcja Bohemian Wedding to była mój zakup w ramach przedsprzedaży. Ja chyba nigdy nie kupowałam tych elementów do wycinania. Tutaj stwierdziłam, a skuszę się, zobaczę, jak to i wygląda i jak się z tym pracuje, <laughs> kiedy już nie trzeba wycinać. Zaraz do tego tu tej zawartości przejdziemy. A chcę Wam pokazać jeszcze papiery. Papiery to między innymi Nightfall. Były te arkusze w promocji, wzięłam sobie dwa, tak. Wzięłam dwa. No i mamy tutaj tą kolekcję Bohemian Wedding. Mam dwie kolekcje, bo mam w planach zrobić album ślubny lub na rocznicę ślubu. To jeszcze się okaże. Pokażę zaraz Wam te papiery. One są w ramach przedsprzedaży. No to jeszcze niewiele osób je pokazywało na żywo. Ja już nie pamiętam, co tu mam normalnie, bo to jest takie opakowane. Ach, wiem, co to będą. Będą farby. Wybaczcie za hałas. Farby kredowe Mintaya były w promocji w sklepiku Gosi, więc podejrzewam, że już jakieś bliskie terminu przydatności, bądź bardzo długo już stały i chcieli się ich pozbyć. Wybrałam sobie właśnie taki pistacjowy, niebieski i to jest taki kolor, jak on się nazywa? Taki sand. A, dobra, sand. Navy. Ok, i taki pistacjowy. A, olive się nazywa. Tutaj widzicie i kolorki, w razie co, i właśnie nazwy. Były bardzo tanio, bo chyba 50% przecenione, więc stwierdziłam, żal nie brać, a są to jedne z tańszych kredowych farb dostępnych na rynku, więc w ogóle jeszcze w tej promocji, no to właśnie żal było nie skorzystać.
Normalnie czuję się, jakbym odpakowywała prezent Świętego Mikołaja, bo nie pamiętam, co kupiłam. Kupiłam, no tak, płytki do maszynki. I to w sumie był pretekst, żeby zakupić pozostałe rzeczy właśnie w sklepiku Gosi. Potrzebowałam płytek i mam... Okej, sobie sprawdziłam. Myślałam, że zamówiłam dwie te grubsze, ale mam po prostu dwie cieńsze i jedną grubszą płytkę. No i okej, to jest spoko. No jedyny minus, że sklepik Gosi nie ma zaokrąglonych rogów. Wiem, że ktoś tam sprzedaje z zaokrąglonymi rogami, ale jakby nie widzę sensu zrobić zamówienia tylko w jednym miejscu, kiedy no to płacę za przesyłkę i mam paręnaście rzeczy. No nie? No i co? Odłożyłam tutaj wszystkie pozostałe rzeczy, żeby skupić się na tych papierach. Jesteście teraz trochę oddaleni, więc nieco z bliska. Z nadzieją, że właśnie nie będziemy tutaj zatracać kolorów, bo trochę tak blado wygląda tutaj w kamerze. Typowo dla Mintaja, czyli mamy na froncie elementy do wycinania, słuchajcie. Mamy na przykład takie właśnie piękną parę ślubną, świece. O, widzę jakieś łabędzie, kieliszki, wszystko naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Na następnej stronie mamy piękną grafikę sali, takiej właściwie szklarni, więc bardzo tak klimatycznie pod jakiś też boho wedding właśnie w ciemnych, boho wedding, <laughs> boho ślub właśnie w ciemnych klimatach, no w końcu Bohemian, tak się nazywa kolekcja. Pachnie po prostu świeżo co wydrukowanymi papierami. Dużo takich właśnie przestrzeni widzę, pomieszczeń na tych dużych grafikach. Nie jest to coś pasującego mi trochę pod rocznicę ślubu, ale w razie co po prostu będę wykorzystywać tła. Tu mamy w sumie niby taką parę, panią, pewnie pannę młodą, czy parę młodą, ale w ciemnych ubraniach, no to nie musi koniecznie to być od razu właśnie ślubne. Aha, no i z drugiej strony już nie ma tych rameczek, widzę, to są tylko takie tła w tej nowej kolekcji. Aha, no i zaczynamy od nowa, więc tyle by wystarczyło chyba, nie? Już pewnie gdzieś się prezentacje tych papierów spodobały. Ja po prostu je wzięłam ze względu na turkus i bordo, który po prostu no mega mi się podoba takie połączenie kolorystyczne. I to już jest właśnie w trendach ślubnych od jakiegoś czasu. Przechodzimy do kolejnych rzeczy.
No i przejdźmy do całej reszty zakupów z zlotu. Ten film jednak będzie bez wymianek, bo byłby już bardzo długi, wymianki będą w następnym filmie. Więc mamy klej introligatorski oczywiście z Eco Scrapbookingu. No nie mogło być inaczej, musiałam wrócić z kilogramem kleju. Hobbyland, jeśli się nie mylę, wzięłam tylko to, ale teraz nie jestem pewna, czy naprawdę tylko to wzięłam. A jak sobie coś przypomnę, to może gdzieś tutaj znajdę jeszcze w zakamarkach coś, co właśnie wzięłam z Hobbylandu. Jak widzicie, tutaj też są werniksy. To dlatego, że po prostu nie było matowych skrapkowo. Skrapkowo robiłam pierwsze zakupy, więc jak zobaczyłam, że w Hobbylandzie jest jeszcze matowe, to wzięłam. I słuchajcie, żywica w kolorze kości słoniowej była jedyna właśnie w Hobbylandzie w takiej wersji, w takich małych buteleczkach. Oj, sobie tutaj rozrywam wszystko. I jestem zaskoczona, że tu są w ogóle rękawiczki w zestawie. Są kubeczki, słuchajcie, na dole. Wow, do odmierzania sobie. Jestem zaskoczona, że coś takiego w zestawie, bo nawet nie było napisane, że to jest w zestawie. Jest łyżeczka, żeby sobie odmierzać. Ona jest oczywiście właśnie dwuskładnikowa, A i B. No i tyle co wiem, to sobie jeszcze tam przeczytam oczywiście, ale mam wrażenie, że jednego składnika jest mniej. Słuchajcie. No tu nie wiem ile, bo jest ciemna butelka, ale <laughs> tak na czuję tu się wydaje, że jest mniej w A i jest w ogóle oklejona cała ta butelka, więc ciekawe, czy tutaj się coś nie wylało z tej butelki, ale wydaje się, że jest porządnie zakręcona, więc no będę sprawdzać jeszcze, ale <laughs> jest cała taka brudna. No cóż, ale jedyna była taka właśnie, były takie malusie buteleczki, słuchajcie, a ja nie chciałam właśnie większej ilości żywicy tak na początek, to tyle mi starczy, jakby na pierwszą przygodę. I zobaczymy jak, co i jak. Ze skrapkowo, słuchajcie, ze skrapkowo to tą koronkę, bodajże ze skrapkowo też dostałam właśnie w gratisie. Wzięłam sobie pręciki, chciałam takie cieniutkie pręciki florystyczne, a tu są grubsze i wydaje mi się, że gdzieś mam w ogóle cienkie te patyczki florystyczne, takie druciki, ale nie mogę ich znaleźć, więc wzięłam ponownie, ale one są za grube i tak. No więc Heavy Body Gel oczywiście, to już w zapasie, bo mi się będzie już powoli kończyć. No i werniksy. No i werniksy po prostu z połyskiem i półmatowy, no bo półmatowy, jak rozumiem, on nie będzie dawać efektu matu. One są bardzo tanie z tej firmy Seart i ja już mam rzeczy z tego Seartu i jakby lubię.
No i słuchajcie, kupiłam tą tackę do sypywania brokatu, jakichś koralików i innych rzeczy. Przede wszystkim zależało mi na embossing powder, czyli po prostu na tym całym pudrze, kiedy coś embosuję, to mnie tak strasznie drażniło zawsze, że to gdzieś zostawało. I jestem właśnie ciekawa, czy to będzie, wiecie, elektrostatyczne po prostu. To mnie zastanawia, no bo jakby te tacki to mają wtedy sens tylko kiedy są właśnie elektrostatyczne, kiedy się do nich nic nie przyczepia. Więc moja jest Anitas do Crafts. Jeśli ktoś z Was ma doświadczenie i porównanie z Sizzixem, to jestem ciekawa, jak to wygląda. I kupiłam matę, która ma być do formowania kwiatów i podobno termoodporna, bo tu chodzi przede wszystkim o kwiaty z bawełny formowane na ciepło, więc mam nadzieję, że faktycznie tak będzie, bo nie ma tu żadnej <laughs> informacji na opakowaniu, że ona jest faktycznie odporna na ciepło, słuchajcie. Jest bardzo twarda. Ja bym chyba wolała, żeby to było coś miększego, ale to wyjdzie w praniu, czy to jest ok, czy nie, w trakcie pracy. Aha, no i zeskrapkowo jeszcze te narzędzia do modeliny. Szczerze mówiąc, średnio one mi odpowiadają, jeśli chodzi o kształt. Na przykład żadnej kuleczki nie ma. To jest jakiś taki badziew w ogóle pod tym względem, że no tylko coś takiego jest, takie coś. Jest mało obłe. Jest przede wszystkim za duże. No ale nie było drogie, jeszcze była promocja, oczywiście obniżka ceny i to na ten moment były jedyne tego typu narzędzia z tych wszystkich sklepów, które mogłam kupić. Wszystko inne nie było tego w skrapowych sklepach, co mnie interesowało, więc na razie odpuściłam. Kupiłam takie mini doniczki. <laughs> Myślałam, że naprawdę będą mini, ale one są za duże. One są bardzo, bardzo duże po prostu i są za duże po prostu. <laughs> Po prostu są za duże, no i tyle. Ja potrzebowałabym może połowę tego, bo próbowałam robić sama i stwierdziłam, a to kupię gotowe, zobaczę jak wyglądają, żeby się już tak nie męczyć, nie? No nie. Jednak będę musiała robić sama, bo są po prostu za duże te doniczki. Czarna wstążka gnieciuszka, czarnego nigdy dosyć, akurat bardzo często używam czarne wstążki gnieciuszki, do ciemniejszych właśnie prac idealnie pasują i właśnie czarny mi się skończył. I jeśli poszliście na stanowisko Foamiranu Polska, żeby kupić czerwony foamiran, informuję Was, że wykupiłam wszystkie trzy ostatnie arkusze. <laughs> To jest czerwony intensywny foamiran. Fakt, że pozostawiłam się trochę ostatnio na bawełnę, ale foamiran jak najbardziej też jest w łasce. Tak samo ten zielony, piękny foamiran, z którego robiłam kwiatuszki w zeszłym roku, znaczy się w zeszłym roku, jeszcze w tym roku, tylko no w minionym sezonie komunijno-ślubnym i bardzo się wszystkim podobały te kwiatuszki, więc ten zielony foamiran do mnie właśnie wraca ponownie do pracy.
A jeszcze przejrzę z Wami, słuchajcie, gratisy, bo nie przeglądałam. Taki bloczek z Craft O'Clocka się trafił. Studio 40. Mamy takie wypychanki. O, już mi coś odpadło. Dobra, bo tutaj nie jest żadnej folii niestety. Takie karty do chyba jakiegoś journalingu czy coś w tym stylu. Jakieś tutaj kartki pocztowe, tego typu rzeczy, no to dla mnie to zbędne. Aha, no to reklama Scrapbooking Shopu, Studio Forty oczywiście, w tych planerów, bo też były. Lovable Paper było, więc wizytówka też się trafiła. Tu mamy jakieś naklejki ze Studio Forty dalej i takie próbki arkuszy papieru. Ja ze Studio Forty to na ten moment to nie są me gusta, że tak powiem. Jest inny typ w ogóle pracy. No i ze Skrapkowo paka różnych tam cudacznych rzeczy, bo mamy takie kwiaty sztuczne, tego typu kwiaty sztuczne, nawet nie wiedziałam, że coś takiego mają. Okej. Taki środek do kwiatka jakiś do wykorzystania, to jest takie fajne chyba do dużych kwiatów raczej. No i jakieś tam pręciki się kręcą. O, no to ta koronka, którą też dostałam w gratisie. <laughs> Kaftan, który widać, że trochę się wysuszył już od tamtej pory. Okej, i jeszcze takie kwiatuszki, ja je też mam i też gdzieś czasami wciskam do pracy, więc one są fajne. Takie konieczynki, albo można na nie używać ich jako podkładki do kwiatów. Tu są jeszcze takie pręciki, no i tutaj te pręciki nieuporządkowane, zaraz sobie je wrzucę do pojemniczka, a i jakaś zawiewka metalowa się trafiła. Słuchajcie, wiecie o czym zapomniałam? O tych mikrokulkach z Hobbylandu, bo ja po prostu tak sklepik Gosi tak wcześnie, tak późno, tak wcześnie, tak dawno temu zamówiłam, że zapomniałam za bardzo, co tam mam. I mam właśnie jeszcze mikrokulki z Hobbylandu i jak widzicie, całkiem niezła paka za 5,50, wypełnione full. A już spakowałam te od sklepiku Gosi. No to te są, nawet nie są chyba czarne, jakby się nie wydają być. Te są, słuchajcie, ze sklepiku Gosi takie półprzeźroczyste, a te są zdecydowanie bardziej kryjące.
A chciałam te mikrokulki, słuchajcie, jako po prostu wypełnienie kwiatków. Słoneczników szczególnie. Tak sobie pomyślałam, że takie mikrokulki fajnie, fajnie będą właśnie wyglądać. A na sam koniec chciałam Wam pokazać wszystkie ateciaki, które otrzymałam bądź wylosowałam. Większość właściwie wylosowałam. To są wszystkie właśnie ze zlotu w Krakowie. No i słuchajcie, na początek to już mogę powiedzieć, bo pamiętam, że te trzy są od Karoliny Wójcik, Moc Wyobraźni Rękodzieło albo Scrap Karolka na Instagramie. Bardzo polecam moją design teamową koleżankę z Passion Scrap. Właśnie te wylosowałam, te dostałam, tą dostałam, <laughs> więc trzy ateciaki od jednej osoby. Ja dałam 31 kart do losowania, więc no trafiły mi się duble, bo po prostu się śpieszyłam, nie miałam czasu, żeby za bardzo wybierać, przeglądać, łapałam jak leciało. Tutaj mam jeszcze kartę ATC, z którą się wymieniłam z Arkiem Słaboszem. To nie jest akurat folijka, którą miałam. Miałam tą kartę, chyba ta karta w ogóle w żadną folijkę nie była, więc po prostu w jakąś tam zapakowałam. Arka, to jest Arek, syn Kingi od skrapkowo.pl i ja w tamtym roku dostałam od niego chyba dwa ateciaki, więc tym razem musiałam się wymienić. Zacznijmy właśnie od takich dubli, czyli mamy Fire, tutaj od Katarzyny. Macie tutaj dane, namiary, przybliżę, wtedy będzie lepsza jakość. Jeśli macie ochotę szukać. Tą kartę wiem, że to zrobiła dziewczynka, bo jest napisane, ile ma lat. Magdalena, więc nie będę pokazywać, bo tam jest jej nazwisko, a no w wypadku dziecka myślę, że nie ma co pokazywać takich rzeczy. Też niektóre osoby pisała pod swój numer telefonu i tak szczerze mówiąc się zastanawiałam, no <laughs> czy w sumie mogę to pokazywać? W sumie są nazwiska, więc mam nadzieję, że nikt się jakby nie obrazi za to, że nazwisko tutaj pokazuję. Myślę, że jak jest osoba dorosła, która się reklamuje szczególnie, no to jak najbardziej chce być rozpoznawalna po tym swoim nazwisku, nie? Czyli mamy Green Rose Project na Instagramie. Chyba jeszcze jej nie obserwuję Lidii. Wydaje mi się, że mogłam jej nie oznaczyć, jak pokazywałam karty na Instagramie. Od Agnieszki karta ATC. Mamy taką wiewióreczkę, jeśli się nie mylę. Nie, to nie była od dziecka. Kraftka Art. Po prostu gdzieś tutaj mamy jeszcze ATC z numerem telefonu i ją nie będę pokazywać ten numer telefonu. Od Joanny.
Jakie małe dzieci, słodka myśka. Podwójna ATC w klimacie jesieni od Zofii, kącik u Zosi, to już zaobserwowałam. ATC od Lovable Paper. Lovable. Ja się na relacji trochę śmiałam z tej nazwy, że no to nie jest wdzięczna nazwa na polski rynek. Niestety brzmi dla mnie jak Bottle Hotel, czyli takie typowo angielskie. <laughs> Tutaj Edyty, taka karteczka. No, dużo zależy od nazwy niestety marki. Też nie uważam, żeby moja była idealna, ale no cóż, <laughs> trudno jest chyba wymyślić, co? Fajną nazwę na markę, szczególnie, że no już tyle nas jest po prostu. Od Maklary ja ją obserwuję już. Słodko, dwie ATC-ki. Od Basi. Buu, taki fajny kolorowy stempelek. Od Anny. Każda ma swoją minutę, ja tu zabiorę na chwilę. Dobra, bo nie pamiętam, która jest właśnie od Janka. Chyba ta z sówką. Tu mam od Aleksandry. Taką fajną kartuchę mam od Marii. Tu ją przykryję, bo tak się tutaj strasznie odbija światło. Tak, i to jest od Juliana, nie od Janka, przepraszam. I tu myślę, że chyba to był chłopiec, jeśli się nie mylę. Takie ATC w fajnym klimacie. I tu mi bardzo szkoda, a nie, to nie ta, ale jakieś mam... Tak, <laughs> to te ATC-aki, słuchajcie, były tylko 4, a ja zgarnęłam 2. <laughs> Przykro mi. Niestety kiepsko pomieszane były. Kiepsko były pomieszane, ja co chwilę trafiałam na swoje. Od Lidii kartki. I tutaj jeszcze te poprzednie to są od Żanety. Te są bardzo płaskie, moje nie były takie płaskie. <laughs> Tutaj dziewczyny o wiele zrobiły bardziej płaskie. Od Little Scrap. Od Unana. Tak, od Unany. A, tu są dwie w ogóle. To jest od Unany. Unana Handmade. Fajnie, że mi się trafiła od niej kartka ATC. Obserwuję ją od dłuższego czasu. Od Pauliny. Mam nożyczki, nie zawahałam się ich użyć. Ha, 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 bardzo fajne. I chyba w ogóle jej autorski rysunek, coś możliwe. Jeśli Paulina tutaj dotrwa, albo ktoś, kto zna Paulinę, to jestem ciekawa, czy to jest jej autorski rysunek. A czarna też od Gosi Wypych i właśnie jakaś jeszcze była od Gosi Wypych, no nie? To była od Gosi? Nie, nie, ale jakaś była <laughs> w tych wszystkich. Była już jakaś karteczka, <laughs> ale już mi gdzieś zaginęły, niestety. Jeszcze te dwie. Tu mamy od Blanki.
I to mamy od Ani. Więc tyle właśnie z ATC-aków. Moje ATC możecie zobaczyć na zdjęciach na Instagramie. Więc dzięki Wam za oglądanie. Ach, jeszcze. Hej, i już tutaj żegnam się z kamerką z przodu. Chciałabym Was prosić o polubienie i skomentowanie, może zostawienie po sobie śladu na tym filmie, bo co ja tutaj przeklinałam, właśnie przytrzasnęłam sobie przed chwilą skórę ze statywem. Mam tymczasowy statyw, mój stary musiał wylądować w śmietniku, bo się całkiem połamał i czekam na nowy, a ten, co mam, po prostu to jest dramat, wkurzałam się strasznie na nim, nie mogłam dobrze ustawić, co chwilę mi telefon wypada i po prostu szybko, szybko chcę już skończyć. Miałam okazję na zlocie spotkać się z super dziewczynami, z Magdą i Anią. Podam Wam nazwy na Instagramie, jeśli byłybyście zainteresowane, żeby wpaść do dziewczyn. Na samym zlocie to wpadłam i wypadłam właściwie, bo wpadłam, odebrałam zakupy, nawet nie chciałam łazić za bardzo gdzieś po alejkach, przeciskać się między ludźmi, bo akurat gdzieś tak byłam przed godziną 11. To było dość sporo ludzi, dość duże zamieszanie, szczególnie tuż przed samymi make and take. I chyba o 10 były pierwsze make and take, a następne właśnie o 11, więc było trochę tłoczno na samym początku. I ja stwierdziłam, że jakoś nie mam ochoty za bardzo gdzieś tam się przepychać. I taki plus dla mnie, że nie wydałam dodatkowych pieniędzy. <laughs> Nie tak jak na ostatnim zlocie właśnie, że bardzo długo chodziłam, coś tu przeglądałam. No to wiecie, wtedy coś takiego jest, że kupi się coś więcej oczywiście, nie? Więc miałam okazję być o godzinie 11 tylko na pokazie z kwiatów bawełny prowadzone przez Linę Szwec. Bardzo trudne nazwisko, więc nie jestem pewna, czy dobrze pamiętam. Pamiętam, jak się pisze, ale nie pamiętam, jak się do końca wymawia. Więc mam nadzieję, że <laughs> pamiętam dobrze. Jest to pani, która prowadzi właśnie warsztaty z zimnej porcelany z kwiatów bawełny. Ja ją kojarzę, ja ją gdzieś tam widziałam, więc fajnie, że był taki warsztat. Na tym zlocie akurat nie było na przykład Magdy Sawickiej, do której ja miałam iść właśnie na warsztat kwiatowy z kwiatów bawełny we Wrocławiu. Więc fajnie, że sobie mogłam tak nadrobić i pozyskać jakąś inną wiedzę właśnie na tym pokazie. To było bardzo szybkie, bo w mniej niż godzinę właściwie opowiedziała nam o swoich sposobach sobie na utwardzenie tkaniny, pokazała ten cały osprzęt, tkanina, poopowiadała, bo przede wszystkim robi kwiaty z jedwabiu, nie z bawełny, więc zupełnie inny materiał jednak do pracy. Więc bardzo ciekawie było posłuchać kogoś mądrzejszego od siebie, <laughs> że tak powiem. Sorry, że tak zerkam w lewo, ale w lewo widzę, jakoś bardziej mi się kieruje moja twarz żeby do podglądu, a kamera jest jednak tutaj po prawej, a jak było na odwrót, to patrzyłam na odwrót, więc Jakoś nie potrafię się zgrać trochę z tą kamerą, dlatego tak czasem mi wzrok może tutaj uciekać, nie? <laughs> Więc mam nadzieję, że cieszyliście się, spędziliście ze mną miło czas. Jestem mega zmęczona. Jeszcze tylko nagram właśnie, co dostałam w ramach wymianek dwóch, żeby to poszło w osobnym filmie. No i już niedługo jakieś testowanko tych wszystkich zakupów musi być. No i staram się wrócić na YouTube'a, więc jeśli tutaj jesteście i chcecie ze mną dłużej zostać, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję i zostaniecie ze mną po prostu na dłużej dzięki temu. To było trochę masło maślane, trochę się powtórzyłam, ale naprawdę jestem już trochę zmęczona. <laughs> No, więc czas się pożegnać. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!